Siema, jestem Woks i witam was w sumie w nowej serii. Jeżeli wam się to spodoba, to możemy zrobić z tego serię. Jestem z Peterem. Witam, Peter.
Halo, to ja Peter!
<laughs> Witam.
Peter.
Yy, P T. Gramy w Grounded. Grounded to jest gra o nastolatkach, którzy się pomniejszyli. Żyjemy w trawie. Ja to tak, że nazywam Arachnofobia The Game, bo tam jest pełno pająków, mrówek i generalnie wszystkiego, co chcecie upierdzielić. E, co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze? Gierka jest trochę w stylu The Forest, więc fajna seria może z tego wyjść. Lecimy, dawaj. Jesteśmy w jakimś tutaj wnęce, Pete. P T.
A ty już grałeś w tą gierkę komputerową?
Yy, grałem, testowałem sobie. Patrz, tu jesteśmy na piłce. Tu jest piłka.
Wow, baseball.
Z tego co patrzyłem, trzeba tu dużo roślinek zbierać na ziemi, bo...
O no, mam plant fiber.
Kamień i roślinki przede wszystkim, bo to ci, bo z tego możesz siekierkę zrobić. I nie nawalaj mrówek, bo jak walniesz jedną mrówkę, to całe mrowisko na ciebie leci. Jak zebrałeś, to teraz musimy pójść do tego nadajnika. Widzisz, tam jest takie niebieskie, tam jest takie żółte.
Co, do wykrzyknik? Dobra, lecimy.
Aha, mrówki mają czerwone oczy, kiedy są wrogo nastawione, a do nas nie są wrogo nastawione.
A ja zebrałem chyba tego żuka.
<laughs> No i dobrze. Będziemy mieli do jedzenia. I tutaj wszystko musisz odkryć.
Dobra.
A i jak chcesz, to tam kliknij sobie chyba Z albo przytrzymaj. I pierwszy podpunkt i możesz sobie trzecią osobę dać, która jest też ładna bardzo. Trzecia osoba. A wiesz, jaki jest problem?
Chyba idziesz po jakieś...
Muszę sobie bity pozmieniać, bo za każdym razem, jak będę dawał szóstkę bądź piątkę, to będzie...
<laughs>
<laughs> Na kleszcze uważaj przede wszystkim, one są okropne.
Ja mam grass plank i mam inventory full, co teraz mam zrobić?
Yy... Aha, no musisz to wywalić. Tutaj się pije rosę w ogóle z trawy. To jest fajne. Patrz, tu jest rosa.
Dalej.
I ja tu na przykład rzucę kamieniem tą rosę.
Gdzie? A i ona spada.
Ta.
Wow, a rzuciłem agresywnie.
O, trafiłem rosę, patrz. O, rozwaliłem to. O nie, potrzebuję mo- double młota potrzebuję.
Analizy.
Ja tak szczerze najbardziej będę nienawidził momentu, kiedy natrafimy na jakieś pajęczaki.
Nie wiem, to...
<laughs> Bo to będzie przerąbana walka.
Pająki.
Chyba że tu sobie rozbijemy bazę, patrz na tym.
A gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Bo...
Tu jest równo dosyć.
Może no na górze, nie?
Ty! Jak ta Biedronka daszuje w ogóle.
Patrz, musimy rozwalić tą trawę, która przeszkadza.
<gasps> Nie, tu nie przeszkadza, a tu przeszkadza.
Tutaj przeszkadza.
Dobra, rozwalando. Ej, rozwaliłem muchę.
Ale mam lagi.
Gnat się nazywa.
Ej, bo tu jest jakiś zadyma, tu się nie, nie robi coś.
Ja bym, naj-, ja bym zrobił taką najpierw bazę wypadową, taką chwilową i później ruszył po jakiegoś questa czy coś, bo tu są questy jeszcze.
Mi się wydaje, że musimy zrobić roasting pig.
<gasps> Dmuchawca! Wiesz, że z dmuchawców można lotnie robić? He!
Woo!
Nie, lepiej mi się gra na trzeciej osobie, tak szczerze, jakoś tak. W sensie więcej widzę, a na pierwszej czasami potrafię nie ogarniać.
Bo ten czapkę mam dla ciebie.
O, czapkę. Poka czapkę.
Masz czapkę, leci, leży tu czapka.
<laughs> Ale jesteśmy agenciory teraz. Co sądzisz o moim projekcie budowy?
Koks.
Ja się boję, bo wpadliśmy w jakieś rejony nieznane trochę chyba. O cholera! Spieprzamy stąd. Tu są pająki. Dobra, wiesz co ja bym zrobił?
Dobra.
Poszedłbym do tego lasera. Czekaj chwilę i co? Ojeju!
Ej, to są te pomocy! Skoczył na mnie ten!
Kleszcze! No właśnie, trzeba...
Skoczył na mnie kleszczor.
Dobra, klepiemy kleszcze. Ojeju, ile tego jest? Dawaj mi włócznie. Musimy ich sklepać. Żebyśmy nie padli.
Żebym ciebie przypomniał.
To one nam zniszczyły, patrz, gnoje. I bierz je, i jak najwięcej, bo dają jedzenie.
Ten.
Ale to się kopie śmiesznie.
Wracaj tu.
To...
Nie, nie kop tego psycholu.
<laughs> Aha, dobra, ba, ale fajne to jest. Dobra, idziemy. Idziemy.
Może i bez sprinta?
Najwyżej umrzemy jak coś. Tu są dalej.
Bo to jakby... Wow.
O cholera, wyrzuciłem. Klepiemy ich.
Bo oni gryzą ten kabel, psychole.
No właśnie. O, już koniec.
Już chyba.
Jeszcze bierzmy te jakieś gluty te.
No. Pik. Tylko tu nie mamy, żeby jak przejść.
Mamy. Mamy.
Nie mamy, nie mamy. Masz kilo?
Mamy. Mam młot, który jest potrzebny właśnie. Dobra. Uwaga.
To tu na dół trzeba zejść. Chyba. A nie. Uuu, kascenka.
Uuu, cutscenka!
<laughs> Patrz, jakie ściany.
O, mega lul. Patrz, jak się powiększa.
O, przynajmniej patrz, mamy wgląd na to, jak to wygląda.
Ty! O cholera, <laughs> już po nas, koniec gry.
Buu! No chyba. Oj, zaraz
No i coś znowu dupnęło, no.
pali się, kable się palą. <gasps> Fajerwerki!
Fajerwerki. Ej, to trochę wygląda jak Spinasza i Ferba. Jest ten.
Bez kitu.
Jest drzewo.
No, masz mało H P.
Wiem, bo mnie chyba kopnął prąd czy coś.
Nie, no to trzeba, żeby zebrać rosę, trzeba pająki zabić.
O jeju. No to chyba koniec. Nie, chyba już nie przejdziemy tej gry.
Chyba koniec serii.
<laughs> Chyba koniec serii. <laughs> Dobra, generalnie to ja wiem, gdzie jest jeden pająk, bo go widziałem, tylko nie wiem, czy mamy na tyle yy, odwagi, żeby zmierzyć się z pająkiem.
Skrzynki.
Hej, żeby wykopać piórko, potrzebuję najlepszego tego.
Piórko?
Topora.
Jest jakby ten.
Dwa pająki tu są, o kurna. Wyłaź stąd! Idź stąd!
A!
Uciekaj!
Jedz to szybciej.
Ale, o kurna, nie.
Chodź, może fabułkę dalej robimy, czy dalej? Nie, uciekaj!
O, on raszuje do nas! O kurna.
Uciekaj, bo... Żeby nam nie... Za... Ej, on nas goni, przecież do bazy naszej!
<laughs>
Biegnij w drugą stronę od bazy.
No idziemy, uciekamy stąd. O cholera, jakie to są ohydne. Dobra, umrzyj już, nie wiem.
Zdechnę, wybombię się. Może Biedronka nam pomoże.
Do jaskini chodź, może nas nie znajdzie.
Może Biedronka nam pomoże, Biedronka pomóż mi.
Biedronka.
Ale ta gra jest straszna.
Zgubiłem go.
Ej, serio, nie ma nic straszniejszego niż powiększony pająk chyba. Ej, twoja włócznia!
Ale dom. <laughs> Zleciała chyba z niego.
A bo ty go włócznią walnąłeś pomiędzy oczy.
No, ciachłem go.
<laughs> I co, i teraz ma tak mało H P, że go dojedziemy, nie?
No, poskładany został.
Znaczy, licz na to, że y, pająka nie spotkasz. Dobry pomysł.
Nie, dzięki. Nie.
O kurna, ile kleszczy!
A to jeszcze są useless trochę.
No tak, ale ich jest dużo!
Chodź tu po żarcie, woksFM.
Spieprzam. O, zabił mnie. O kurna, tu jeszcze jest karaluch.
Mam iść do ciebie?
Ale on chyba nie bije. Pietra, masz jakieś H P do tego?
No. Mam jedzenie. Chcesz jedzenie?
O, jedzenie, no. To jest chyba najstraszniejsza gra, w jaką grałem.
Ej, po! To jest rosa taka duża? Po, jaka giga rosa.
To, ho, ho. O pij, ile wlezie.
Ej, po, mówiłem.
Co jeszcze tu możemy zrobić? Ale ładnie tu jest, ładniej trochę.
No.
Biedronek dużo, biedronki są fajne.
Ej, patrz tu.
Tam śpi pająk.
Gdzie?
Tam. Ja zbieram żołędzie tylko, panie pająku.
Tu się świeci. Ej, tu się pali coś, chodź tu. To jest ten wybuch woksem, chodź. Co to jest? O, wszedłem w to. Jakiś...
Chyba zmądrzałeś. Tam jest jakiś ten domek coś. Baza.
Wow.
<gasps> O, cholipka!
Uuu.
Mamy tu bazę.